Twitch T V. Streamerka krytykowana za niewybredne słowa o otyłych osobach. Jakie niewybredne słowa? Co takiego powiedziała strasznego? Lawina krytycznych komentarzy zaczyna zsyłać na chińską streamerkę o pseudonimie Fan Fan, która na jednej z ostatnich transmisji na Twitch postanowiła uderzyć w osobę otyłą. Dlaczego nie krytykujemy otyłych osób? Zapytała wtedy bezpośrednio. No właśnie. Dobra, o co chodzi? O, ładna, fajna. Mm. Wspomina pięćdziesiąt tysięcy obserwujących. Celebrytka. O kurwa, to wystarczy mieć pięćdziesiąt tysięcy obserwujących, żeby być celebrytą. Dobrze wiedzieć. To mi brakuje połowy około tego. Jestem w połowie celebrytą. Jej transmisje w dużej części prowadzone w kategorii rozmowy. Fan Fan lubi dyskutować ze swoimi widzami. To właśnie rozmowy i różne debaty stanowią główny punkt programu kanału prowadzonego przez młodą Chinkę. No i ładną. Zdatna aparycyjnie jest to, trzeba przyznać. No i dobra. No to jest ten klip, tak? Na jednej z ostatnich transmisji gwiazda Twitch postanowiła poruszyć kwestię otyłości. Słowa, które wypowiedziała, odbijają się teraz szerokim echem w sieci. Klip z, całym, z całym zajściem posiada już ponad sto tysięcy wyświetleń i raczej nie przyniesie chluby Fan Fan. A czemu nie posiada chluby? Nie, nie chluby, to ja już, ja już powiem wam coś o otyłych ludziach. To jest ich, ich wina, że są grubi. Jest niedopuszczalne, żeby byli takimi grubasami. To, że jest gruby, to dlatego, że nie ma, nie dlatego, że ma jakieś choroby, nie wiadomo jakie, bo to jest, to są tylko wymówki. To, co to tacy ludzie co najwyżej chorują, to na za dużo wpierdalactwo, za dużo żarcia otworem gębowym wprowadzają. Kwestia kalorii. I to jest ich wina, że tak wyglądają. I nie, to nie powinno być akceptowane, to powinno być demonizowane. Ludzie nie powinni tak, tak siebie prowadzić. Okay? Powinni dbać o siebie. Ale w naszych czasach body, body positive, a, tylko, ale tylko jeśli mamy do czynienia ze smalczycą grubą. Jak jest smalczyca gruba, to ona nie chce, po, po prostu nie chce zadbać o siebie, nie chce chodzić na siłownię, nie chce ćwiczyć, nie chce dbać o dietę, nie chce patrzeć na to, co wprowadza otworem gębowym i chce być akceptowana przez wszystkich dookoła za to, jaka jestem. Spierdalaj. Prawda jest taka, że taka smalczyca, która jest tłusta, ma bardzo niską wartość. Wartościowy mężczyzna nie spojrzy nawet w tym kierunku, a taka chciałaby być z wartościowym mężczyzną i ona się zastanawia, hmm, czemu żaden wartościowy mężczyzna nie chce zwrócić na mnie uwagi? Czemu tyle mężczyzn mnie odrzuca? Może dlatego, że nie słuchasz jedna z drugą, może dlatego, że nie rozumiesz, że to, co mężczyzna sobie ceni, to przede wszystkim wygląd zewnętrzny i to, żebyś ty była fit. Czy chodzi o, to nie chodzi o to, że musisz być chuda, że szczupła, tylko żebyś była no, atletyczna, może tak.
A nie, a nie ulana wylewająca się z ubrań. Zobaczmy, co ona takiego strasznego powiedziała. Czy powiedziała coś gorszego niż ja przed chwilą? Bo to, co ja powiedziałem, to po prostu fakty same, no.
You go to like a hotel and then they have, they're like, they, they have like a little roped off area for like a smoking area, like the dedicated smoking
No. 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 <laughs> Ja pewnie powiedziała, że powinno być taki, taki teren dla grubych. Coś tak czuję, że coś takiego powiedziała. Zobaczmy. No.
area in airports, right? It's like roped off.
No.
Why don't they, why don't they fucking have that for obese people? I'm sure, I know they don't have that for like heroin users, but like, right?
Heroin users.
Why do we not shame people who are morbidly obese?
Właśnie.
Like, it's bad for them.
No. <laughs> Ludzie się zesrali, bo, że, o, bo wiesz, wiesz jak się zesrają? Nie, bo nauka udowodniła, że shamingowanie takie sprawia, że ta, że ta osoba nie zmienia swoich zachowań, tylko jeszcze bardziej pogłębia. Nie, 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 nie. Jaka osoba będzie pogłębiać? Cipa. Smalczyca. No bo, a dobra, będę żreć. Bo po co mam brać odpowiedzialność, po co mam dbać o siebie, po co mam mm, jakoś wyglądać, nie? Po co mam wziąć się za siebie? Po co musiałabym odrobinę pracy w to włożyć, żeby wyglądać jak człowiek. Ale ja nie chcę pracy włożyć. Ile razy człowiek pójdzie na siłownię? To kurwa dosłownie na palcach jednej dłoni policzysz smalczycę na siłowni. Gdzie jeśli weźmiesz facetów w godzinach szczytu, jedno i drugie w godzinach szczytu na palcach jednej dłoni policzysz smalczycę, a facetów, o tak kurwa, yy, przepraszam, długo jeszcze kolejka jest, dziesięciu chłopa czeka na, na, akurat na, na, na tę maszynę, a na te sztangielki tutaj dwudziestu czeka, jest kolejka, rezerwacje na tygodniowe trzeba robić. Taka jest różnica. Faceci dbają o siebie. Chłopie, jeśli chcesz zobaczyć, jeśli chcesz zobaczyć facetów, którzy są w, w około trzydziestu do czterdziestu procent przynajmniej, trzydziestu procent populacji. Jeśli chcesz zobaczyć facetów w trzydziestu procentach populacji, sam fakt, że chodzi na siłownię sprawia i nie jest tłusty, sprawia, że jest w tych procentach. Idziesz na siłownię, tam możesz ich zobaczyć. <laughs> Po prostu. Bo sam fakt, że nie jesteś chorobliwie otyły, stawia cię nad nimi. A że sześćdziesiąt procent mężczyzn w Polsce na przykład jest właśnie otyła, ma nadwagę, około pięćdziesięciu paru procent smalczyc, od razu lecisz na górę. Już sam ten fakt, że o siebie dbasz, sprawia, że jesteś no, bliżej topki niż niżej.
No straszna otyłość w Polsce jest. No i co, co nie tak jest w tym klipie? Jeśli idziecie do hotelu i tam jest wydzielone specjalne miejsce dla palaczy, strefa paląca, to dlaczego nie ma dla ludzi otyłych? Chorobliwie otyłych powiedziała. Morbidly obese. Chorobliwie otyłych. Obese otyli. Morbidly obese, chorobliwie otyli. Nie potraficie nawet cytatu dobrze zacytować. Nie ma czegoś takiego dla entuzjastów, ale dlaczego nie krytykujemy ludzi chorobliwie otyłych? To jest dla nich dobre. No elegancko, elegancko. I co, i teraz co, będziemy ją body shamingować, że ona jest za chuda na przykład? Nie, bardzo fajna figura. I teraz tak, smalczyce mają problem, że nieosiągalne jakieś kanony piękna, że nieosiągalne kształty ciała. Gówno prawda. Zobacz, wystarczy nie żreć jak świnia. Ona nie, na, ona nie wygląda na taką, co chodzi na siłownię. Spójrz na jej ręce. Nie, nie chodzi na siłownię, bo nie widać tam nawet zarysu mięśni. Wystarczy, że dietę trzyma. Mm, mm, mm. Puentowała swoje myśli w taki sposób, iż gloryfikowanie otyłych osób jeszcze w większym stopniu no ma... Tak! Tak, bo ona myśli, że ona jest cudowna, że ona jest wspaniała, więc ona nic nie musi robić, że to inni muszą ją zaakceptować. Gówno, nikt cię nie musi akceptować. Nie należy ci się ani akceptacja, ani szacunek, tylko dlatego, że istniejesz. Tylko dlatego, że w twojej głowie tak ci się wydaje, bo to jest smalczyce podejście, że jej się należy szacunek za fakt istnienia. Męskie podejście, musisz sobie zasłużyć na szacunek. Erkę spadła lawina krytyki zarówno od jej widzów, jak i innych. Nie, nie. Plus jeden dla niej, plus jeden. Jak ona się nazywa? Ciang Ciang? Cing Ciong? Ja, Ciang Ciong, Ping Pong. Jak ona tam się zwała? Fan Fan. O, no, Fan Fan, plus jeden. No dobra, zobaczmy, co, co ludzie komentują na przykład. Są komentarze? Dzisiaj nie można nikogo niczego krytykować oprócz białych heteroseksualnych facetów, a e, najlepiej katolików. <laughs> Bez... <laughs> Ja pierdolę, no po prostu ludzie to są, są pozamykani w tych bąbelkach, w tych swoich bezpiecznych przestrzeniach i boją się po prostu wyjść do świata prawdziwego. Pizdy życiowe się tworzą. Zobacz, no bez hejtu, ojej, ja nie poradzę sobie ze słowem pisanym. Słuchaj, <laughs> ktoś musi napisać komentarz, tak? Ktoś musi przeczytać, żeby w ogóle wiedzieć, czy tam coś jest. Musi to wziąć do siebie personalnie. Bez hejtu, o stop, o uczucia. Masakra, jak ludzie pizdowacieją. To jest niebywałe, to jest wręcz przerażające nawet i śmieszne zarazem. Kurwa, cała, cała masa różnych emocji w tym jest. Skrajnych. <laughs> To jest niedorzeczne, ale to plus jeden. Jak ona ciucią? I is fun fun. G G. Grac. I like it now. For your words. Plus one. Gdzie ona jest? To wygląda jak... To wygląda jak Warszawa, ty. Co jest do cholery? Co ona w Rosji?